Dzisiaj dużo pracy wykonaliście przede wszystkim na boisku wszyscy, można tak powiedzieć, od pierwszej do ostatniej minuty i chyba no, z pełnym zadowoleniem zeszliście z tego boiska i z wyniku, i z gry.
Dokładnie. Nasza przede wszystkim gra defensywna zaczyna się od, ode mnie, od Marko i od Lukasa, gdzie, od ofensywnych zawodników i to dobrze dziś wykonywaliśmy. Fantastycznie grali na obronie, gdzie wychodziła za napastnikami, nie dało im się w ogóle praktycznie odwrócić, żeby byli przodem do bramki. I to, to było naszą ostatnią bolączką, że zawodnicy mieli dużo miejsca, no dziś tego miejsca przeciwnicy tak nie mieli za dużo. A my z drugiej strony szybko strzelona bramka, ułożył nam się mecz, kontrolowaliśmy dużo, mogliśmy sobie pozwolić na wymianę raz, dwa, trzy, cztery, kilka pasów, ustawić sobie przeciwnika i przejść do szybkiego ataku.
Ten system zmieniony też, myślę, dzisiaj sprawdził się. To myślisz, to jest na kolejne mecze rundy finałowej jakiś sposób nowy waszej gry?
Zaryzykowaliśmy, nie ma co mówić, bo dawno nie graliśmy tym systemem, a pamiętam taki mecz z Wisłą Płock, gdzie wyszliśmy i graliśmy fatalnie w tej trójce w defensywie, a jednak dzisiaj to wyglądało nieźle. No. Nie kralo-, nie klarowała Termalica żadnej sytuacji takiej, żeby nas, nie wiem, kilkoma podaniami rozklepać i wyjść w pole karne. Jedynie zagrożenie ze stałych fragmentów gry, i które wybroniliśmy. No. Zero, zero z tyłu na pewno cieszy, a dwa z przodu jeszcze bardziej. Mogło być o wiele więcej, bo i Simon, i ja, i Marko. Tych sytuacji było sporo. Zabrakło może kilka centymetrów dokładności, byłoby o wiele lepiej.
I w lepszych nastrojach pojedziecie do Krakowa. Nie da się ukryć, niż podchodziliście do tego spotkania.
Z optymizmem, z optymizmem na pewno, ale mamy tydzień, żeby przepracować go pod kątem typowo meczu wyjazdowego i nie wiem, czy zaryzykujemy znowu grać trójką, czy nie przejdziemy do czwórki, może się cofniemy, czy zagramy odważnie, to wszystko zdecyduje o tym trener.